Gruby, z przeciętnym aparatem i wolnym ładowaniem, a do tego jeszcze delikatny i bojący się wody jak diabeł wody święconej. Brzmi jak składany smartfon? <laughs> Mać. Brzmi jak składany smartfon? No nie do końca i Huawei Mate X6 jest tego idealnym przykładem. Huawei na swojej stronie internetowej podaje 6 głównych powodów, dla których warto kupić Mate'a X6. Brzmią przekonująco, ale czy faktycznie mają pokrycie w rzeczywistości? Powód numer 1. Kompaktowa, składana forma. Wokół składanych smartfonów narosło wiele stereotypów i mam wrażenie, że wynika to z tego, że nie wszystkie modele są tak popularne, jak na to zasługują. Mate X6, czyli najnowsza propozycja Huawei'a, to składany smartfon o grubości 9,9 mm. Dla porównania, większość klasycznych smartfonów uchodzących za cienkie, czy jak tam kto woli smukłe, ma obudowę o grubości około 8,5 mm. Po rozłożeniu mamy tu grubość 4,4 mm i zobaczcie tylko, jakie to jest cieniutkie. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze ze dwie generacje i będzie można się tym ogolić. Boki Mate'a X6 są zaokrąglone i tak jak jestem fanem płaskich boków w smartfonach, tak tutaj faktycznie to pasuje. Smartfon dobrze leży w dłoni, a dodatkowo optycznie wydaje się jeszcze cieńszy niż w rzeczywistości. Masa to 239 gramów i tym samym składany Mate X6 zbliża się do największych klasycznych produkcji, bo dla porównania iPhone 16 Pro Max waży 221 gramów, no ale tam nie znajdziecie prawie 8-calowego ekranu. Powód numer 2. Aparat Ultrachroma. Sensor Ultrachroma odpowiada za pomiar kolorów kadru i odwzorowanie ich na finalnym ujęciu. No właśnie ten element odpowiada za to, że zdjęcia nocne zrobione Mate'em X6 nie mają takiej ciepło-pomarańczowej kolorystyki, ale za to robiąc zdjęcia tego samego kadru każdym z dostępnych trzech aparatów będą one miały te same kolory. A to potrafi mało który smartfon i zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda w praktyce. Sensor sensorem, ale mamy tu jeszcze kilka fajnych elementów. Pierwszy z nich to aparat główny o rozdzielczości 50 megapikseli ze zmienną przysłoną w zakresie f1.4 do 4.0. Czyli co prawda mniejszy zakres, ale rozwiązanie takie same jak w klasycznej fotografii. Zmienna przysłona pozwala w sposób mechaniczny regulować ilość światła, która wpada przez obiektyw na matrycę i jest to standard w klasycznej fotografii, ale prawdziwa rzadkość w fotografii mobilnej. I choć smartfony w bardzo dużym stopniu podczas fotografowania bazują na możliwościach oprogramowania, tak fizyczne elementy jak przysłona pozwalają uzyskać efekty, których oprogramowanie nie potrafi wygenerować. W przypadku bardzo jasnych kadrów możliwość przymknięcia przysłony pozwala nam uzyskać efektowne, gwieździste rozbłyski, które wyglądają tak, a nie tak jak w tym przypadku. Zmienna przysłona przydaje się też do zdjęć nocnych, bo szeroko otwarta pozwala wpuścić do matrycy więcej światła, przez co fotografie nocne są bardziej szczegółowe, a rozmycie tła naturalne. Bardzo nie lubię tego paskudnego programowego rozmycia, które zazwyczaj mam w smartfonach, które w przypadku Mate'a X6 wygląda o wiele lepiej. Moja ulubiona funkcja aparatów Mate'a X6 to zdjęcia makro, do których służy aparat o rozdzielczości 48 megapikseli z peryskopowym teleobiektywem. Teleobiektyw w makro to naprawdę genialna sprawa, bo tak jak zawsze powtarzam, jak chcecie zrobić zdjęcie pszczółki, muchy czy innego robaczka, to ona nie będzie grzecznie siedzieć i czekać, aż dosłownie przyłożycie jej aparat z szerokokątnym obiektywem do czoła. Tutaj przechodzimy na zoom i mamy efektowne ujęcie od razu z bardzo bliskiej odległości. Sensor ultrachroma pozytywnie wpływa też na zdjęcia z aparatu rozdzielczości 40 megapikseli z obiektywem ultraszerokokątnym. Zazwyczaj to ten aparat ma najbardziej rozjechane kolory względem pozostałych, a tutaj kolorystyka jest bardzo dobra, odpowiada zdjęciom z pozostałych aparatów, a dokładając do tego efektowny szeroki kadr, jest zwyczajnie dobrze. Tym samym Mate X6 zrywa ze stereotypem przeciętnych aparatów w składanych smartfonach, bo na całym rynku mało kto potrafi się z nim równać, a pod względem makro jedynym konkurentem jest chyba tylko Huawei Pura 70 Ultra. Powód numer 3. Wielozadaniowość na żywo. Przyznaję otwarcie, że kompletnie nie jestem fanem wielozadaniowości czy w ogóle jakiejkolwiek pracy na smartfonach. Mate X6 ma bardzo rozbudowane funkcje wielozadaniowości i to jedna z tych funkcji, których trzeba użyć, żeby się do nich przekonać. Możemy tu wygodnie otworzyć trzy aplikacje obok siebie, stworzyć gotowe grupy aplikacji otwieranych jednocześnie, możemy mieć jedną aplikację na pełnym oknie, a dwie w mniejszych lub większych i faktycznie jak się tego spróbuje, albo wygodnie przeniesie się plik czy zdjęcie z galerii do wiadomości za pomocą funkcji Super Hub, to okazuje się, że to wszystko są naturalne i bardzo wygodne czynności i nawet ja byłem w stanie się do tego przekonać. No i w końcu duży ekran przydaje się do czegoś więcej niż oczywiste granie w gry, oglądanie filmów czy czytanie książek i komiksów. Warto tu od razu powiedzieć sobie o usługach Google'a, skoro jesteśmy przy aplikacjach, których choć nadal oficjalnie nie ma, to mamy do nich bardzo łatwy dostęp nawet już teraz bezpośrednio ze sklepu App Gallery. Powód numer 4. Szkło Kunlun Glass 2. W przypadku składanych smartfonów wychodzimy z założenia, że to przecież i tak jest delikatne i z góry trzeba na nie uważać. Niby tak, ale czy musimy od razu uznawać, że to nie może być odporne? W końcu ekran zewnętrzny stoi dokładnie taki sam jak w klasycznym smartfonie i może być przecież tak samo odporny. Tutaj do gry wchodzi druga generacja szkła Kunlun Glass. To ono chroni ekran zewnętrzny przed przypadkowym stłuczeniem czy zarysowaniem. Tak, bez problemu. Mogę wziąć teraz ten telefon, wziąć młotek i rozbić szkło na ekranie albo zrzucić go przez okno z piątego piętra, na którym się znajdujemy, no ale w końcu przecież nie o to tutaj chodzi. Ekran najczęściej tłucze nam się w codziennych, niespodziewanych sytuacjach i zdarzyło mi się już uderzyć nim o brzeg biurka, czy zaczepić o coś telefonem w kieszeni i póki co ekran wygląda jak nowy, nic się z nim nie dzieje. Powód numer 5. Ultrapojemna bateria. Mate X6 jest zasilany baterią o pojemności 5110 mAh. Dla ścisłości dwoma, po jednej oczywiście na każdą połówkę obudowy. Na ile nam to wystarcza? Spokojnie na pełny dzień intensywnego działania. I mamy przykład, byłem niedawno służbowo w Barcelonie i miałem trochę luźniejszy dzień na krótkie zwiedzanie. Odłączyłem telefon od ładowarki około 8. W ciągu dnia cały czas odbierałem połączenia, odpisywałem na wiadomości, bardzo często korzystałem z map na pełnym ekranie, robiłem oczywiście dużo zdjęć, roaming też potrafi wpływać na większe zużycie energii i podłączyłem telefon do ładowania dopiero w samolocie po godzinie 21 z zapasem energii na poziomie 14% i to naprawdę bardzo dobry wynik. Do tego mamy szybkie ładowanie, choć to nie jest takie oczywiste w przypadku niektórych składanych flagowców. Mate X6 ładuje się bezprzewodowo z mocą 50 W i przewodowo z mocą 66 W, co daje nam ładowanie do ponad 50% już w 15 minut, w pół godziny do ponad 80% i do pełna w 50 minut.
Da się? Da się. Pozostaje tylko brać przykład. Powód numer 6. Imponująca wytrzymałość. Mate X6 może pochwalić się wodoodpornością zgodnie z normą IPX8, czyli teoretycznie przeżywa zanurzenie w wodzie na głębokości 2 metrów przez 30 minut. No moglibyśmy go wrzucić do Wisły, bo mamy niedaleko, ale obudowa mogłaby potem zacząć świecić w nocy, więc zrobiliśmy mu różne testy zachlapania, wodowania, moczenia, no i działa tutaj, kompletnie nic się z nim nie dzieje. W tym punkcie zawarta jest też wytrzymałość zawiasu. Używam Mate'a X6 od ponad miesiąca i on nadal działa jak po wyjęciu z pudełka i to daje nadzieję na to, że no tak już zostanie. Konstrukcja zawiasu pozwala zostawić go półotwartego pod niemal dowolnym kątem i to czyni go idealnym narzędziem do nagrywania filmów, szczególnie jeśli nagrywacie siebie na media społecznościowe. Nie ma wygodniejszego narzędzia do nagrywania timelapsów, a w biurze nagrywamy ich bardzo dużo. Powiem Wam, że mając odpowiedni zapas środków mógłbym kupić Mate'a X6 dosłownie tylko dla tej jednej funkcji. Z powodami, dla których warto kupić Mate'a X6 według Huawei'a, faktycznie zgadzam się, bo choć tak, to jest typowo marketingowe podejście, to wszystkie one mają pokrycie w rzeczywistości i Mate X6 to zwyczajnie bardzo dobry i bardzo udany smartfon. Dodatkowym powodem do zakupu jest trwająca do 2 marca promocja, w ramach której do smartfonu w cenie 7999 zł dostajemy w prezencie zegarek Watch GT4 oraz 3-miesięczną usługę ochrony ekranu, więc jak kupować? No to teraz, tym bardziej, że ta cena jest no zwyczajnie dobra na tle innych flagowych składanych konstrukcji. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach.